Witajcie kochani, z tej strony Wasz trener online i dziś poruszymy sobie kwestię SIBO. Tylko na samym wstępie nie jestem tutaj żadnym specjalistą, nie jestem dietetykiem klinicznym i nie zajmuję się osobami, jeżeli chodzi o prowadzenie dietetyczne pod względem SIBO. Prowadzę sportowców, zdrowe osoby, a nie osoby, które mają jakieś schorzenia, bo od tego są dietetycy kliniczni. Ten materiał ma bardziej pokazać mój proces leczenia i dać Wam jakiś podgląd, jeżeli też zmagacie się z takimi problemami, jakimi ja, o których za chwilę opowiem. A więc w ogóle skąd się wzięło u mnie SIBO, jak to zdiagnozowałem? Ciężko mi ocenić, kiedy pierwszy raz to wystąpiło, bo wiecie jak to jest. Z niektórymi rzeczami jest po prostu tak, że nie zwracamy na nie uwagi, albo jeżeli coś się źle dzieje, no to uważamy, że tak musi być i nie diagnozujemy tego. Ja długo miałem ten problem, że po zjedzeniu posiłku byłem strasznie senny. W pewnym momencie stwierdziłem, że zrobię krzywą glukozowo-insulinową i tak dalej. Niestety tam nic nie wyszło, no to temat odpuściłem. Później miałem taki problem, że po zjedzeniu jakichś produktów gdzieś tam po prostu się źle czułem. Miałem jakieś wzdęcia, też czasami zaparcia. siedem lat temu miałem też polipy na jelitach, miałem je przypalane. No i teraz na przykład przy jakiejś takiej mocniejszej redukcji te polipy u mnie gdzieś tam też nawracają. No i to samo poczucie, po prostu raz jest dobrze, raz jest źle, zjem coś, czuję po prostu wzdęcia, czuję taką niestrawność czasami, zdarzała się, zdarzało się, że też mnie łapała zgaga, no i problemy też tutaj z wypróżnianiem. W sumie ile to już miesiąc, miesiąc temu postanowiłem, że zrobię badanie w końcu na SIBO. Zebrałem się, jest to test wodorowo-metanowy, cały test trwa trzy godziny. Polega na tym, że wydychamy powietrze, nabieramy w taki strzykawkę, no i jest podłączane to pod maszynę i mierzy po prostu każdą taką próbę, chyba to jest co piętnaście czy co trzydzieści minut, już nie pamiętam, nie chcę Was tutaj skłamać. No i na wykresie później wyczytujemy. No i wyszło mi, że mam SIBO, podejrzenie też dysbiozę jelita grubego. No i również jeszcze tak od siebie zaproponowałem tutaj, no i Justyna, która wykonywała mi ten test, mówię, że mogę zrobić test, no test, badanie w kierunku histaminy, bo nie wiem, czy też po pomidorach, po takich produktach się źle nie czułem, więc udałem się, no i wyszło mi, że mam obniżony poziom histaminy, ale jest on jeszcze w normie. Dlaczego to mówię? Bo będzie się to też odnosiło tutaj tych produktów, które się znajdują, suplementów, o który, do których zaraz przejdziemy. A więc badanie wykonałem, tam mi wyszło SIBO, no i następnie udałem się do gastrologa. Pamiętajcie, aby nie diagnozować się samemu. To nie jest teraz tak, że myślicie, że macie SIBO i bez testu rzucacie się na antybiotyk. Nie, robimy test. Jeżeli zrobimy test, to idziemy teraz do lekarza, aby no, mógł nam dobrać jakiś antybiotyk, bo on się na tym najlepiej zna. Każdy ma swoją specjalizację, więc teraz postanowiłem oddać się w stu procentach w ręce lekarzy, no i po prostu stosować się do tych zaleceń. Jeżeli chodzi o antybiotyk, biorę Xifaxan.
Cztery razy dziennie, ale może tutaj dawek nie będę podawał, no bo każdy powinien mieć to dobrane indywidualnie, a nie chcę, żeby później ktoś się wzorował na tym filmiku i wpro-, i wprowadzał jakieś leczenie na podstawie tych dawek, które tutaj podam. Także Xifaxan leci cztery razy dziennie, do tego leci Prokit dwa razy dziennie, no i Meteospasmyl doraźnie. Jeżeli mam problemy, aczkolwiek wrzuciłem go w sumie od drugiego dnia, no bo niestety bez niego nie da rady. Strasznie mnie wypycha, no i są problemy z wypróżnianiem. Tak wygląda moja antybiotykoterapia. Jak samopoczucie? No nie będę ukrywał, że totalne dno. W sumie przez pierwsze cztery dni no ciężko, bardzo ciężko. Przeleżałem prawie cały dzień na kanapie. No nie mam w ogóle chęci na cokolwiek. Cały czas wzdęcia, no i też apetyt. Czuję cały czas taką niestrawność. Nie mogę za bardzo jeść, dużo jem <laughs> naleśników z Biedronki, no to jest ostatnio chyba najlepsze, co mogło mi się przydarzyć. Albo ewentualnie coś na zimno, jakieś w formie deserów, no jak otwieram lodówkę, widzę mięso, no to przeważnie zamykam, no nie da rady po prostu, muszę się przemęczyć. Diety w tym momencie nie mam żadnej, bo przy antybiotyku nie stosuje się diety, więc jej teraz nie trzymam, jem po prostu normalnie i po antybiotyku dopiero się wprowadza dietę, także u mnie to będzie za jakiś tydzień właśnie, bo ze względu, że mam duże dawki antybiotyku, no ale takie mam zalecone, więc się tego trzymam, to skończę kurację po dwóch tygodniach, no i wtedy dopiero przechodzimy do diety. Kolejna kwestia, suplementacja wspomagająca. Kwaś, y, maślan sodu. Do tej pory stosowałem Debutir, ewentualnie jeszcze leciała Intesta. Teraz zostało mi polecone z, z Lab One, więc stosuję. Do tego dochodzi omega trzy, witamina D trzy, jeszcze witamina B dwanaście i B sześć, P pięć P. To idzie bardziej w stronę histaminy, bo również mi lekarz zalecił, jeżeli chodzi też o ten poziom niskiej histaminy, dorzucenie dodatkowo. Także profilaktycznie nie zaszkodzi, jeżeli mówi, że może w jakiś tam sposób pomóc, no to oczywiście to wrzuciłem. Jeszcze mam enzymy trawienne, ale to poleci bardziej w drugim etapie, jak już dojdzie dieta i tak samo cytrynian magnezu, ale to bardziej już sporadycznie. Także tej suplementacji może nie ma jakoś dużo, bo tylko jest w sumie omega, witamina D trzy, te podstawy, no i ten maślan sodu, co też uważam jest takim priorytetem. A jeszcze nie mam tutaj innego suplementu, którym jest N A C. N A C też stosuję dwa razy dziennie po sześćset miligramów, czyli tysiąc dwieście miligramów. No i tak wygląda moja suplementacja, tak wygląda mój antybiotyk. Teraz mija w sumie we wtorek, jutro mija tydzień czasu, odkąd zacząłem go stosować, także jeszcze mi został tydzień e, czasu. Także jeżeli mówię, macie jakieś pytania odnośnie tego, co tutaj powiedziałem, możecie śmiało pisać w komentarzach, aczkolwiek nie doradzam w jakichś kwestiach, nie wiem, dobrania antybiotykoterapii czy jakiejś suplementacji, bo nie jest to w ogóle moja branża. Zajmuję się sportowcami, rozpisuję diety dla osób zdrowych, tak samo jeżeli chodzi o kwestie treningowe, nie zajmuję się prowadzeniem osób ze schorzeniami, od tego są dietetycy kliniczni. Także chyba powiedziałem wszystko, jakie były u mnie objawy, jak zdiagnozowałem, jaki stosuję antybiotyk, antybiotykoterapię, jakie lecą dodatkowo suplementy. Właśnie, jeszcze bardzo ważna kwestia, o której pisaliście mi na Instagramie odnośnie przyczyny. Pamiętajcie, że problem bierze się skądś i trzeba znaleźć tą przyczynę. Jeżeli ktoś ma na przykład jakąś, jakieś schorzenie wrodzone, no to sprawa wygląda trochę inaczej. Jeżeli jest to nabyte, to gdzieś musi być po prostu przyczyna. I pisaliście mi również, czy robiłem badanie na kurcze odnośnie bakterii pylori. Nie, nie robiłem jeszcze badania testu w tą stronę, bo możemy go zrobić z kału, z wydychanego powietrza, jeszcze chyba na jakieś bakterie z krwi. Bo mam zaleconą również kolonoskopię, ale niestety terminy są takie, że miałem to zrobić przed antybiotykiem, no ale niestety nie jest to możliwe, bo muszę czekać. Także teraz wprowadziłem tą antybiotykoterapię, później zrobię jeszcze kolonoskopię. Dlaczego kolonoskopię? Bo miałem sześć siedem lat temu, jak wspomniałem na początku, problemy z jelitami, miałem polipy przepalane i lekarz też mi tutaj, gastrolog, zalecił, abym zrobił w tym kierunku, aby tutaj sprawdzić, czy nie występują tam też jakieś problemy. Tak po prostu kontrolnie. Także to na pewno jeszcze wykonam, zrobię też te bakterie, ale oczywiście wykonam jakąś przerwę po antybiotyku, bo od razu po też nie ma sensu ze względu na zaburzone wyniki, także na pewno jakiś czas odczekam, ale będę Was informował na bieżąco. Jeżeli chcecie właśnie materiały odnośnie SIBO, jak to będzie u mnie wyglądało, jak będzie wyglądała dieta, to dajcie znać, to nakręcę może też taką serię osobno dla osób, które borykają się z tym problemem, będzie nam po prostu raźniej. A na koniec standardowo nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, dajcie łapkę, no i widzimy się w kolejnych materiałach, mam nadzieję już z lepszym samopoczuciem. Piąteczka!